Flores to jedna z najciekawszych i najpiękniejszych indonezyjskich wysp wchodzących w skład małych wysp sundajskich. Miejsce, które urzeka przyrodą i zaciekawia mozaiką etniczną. W naszej relacji opowiemy o mieszkańcach małej wioski Lekolembo. Będziemy świadkami wielu tajemniczych ceremonii, a także odwiedzimy kilka niepowtarzalnych miejsc. Zapraszamy do poznania Flores z naszej perspektywy i przeżycia z nami wielu niezapomnianych przygód. Naszą kolejną podróż do Indonezji zaczynamy w Berlinie na lotnisku Tegel. Tym razem trasa poprowadzi dość nietypowo, bo na początku oddalimy się od naszego celu i polecimy do Londynu. Odprawa przebiega bezproblemowo i po krótkim oczekiwaniu jesteśmy już w powietrzu. Po około półtorej godzinie lotu jesteśmy już na lotnisku Heathrow. Jest to największy port lotniczy Europy, który rocznie obsługuje kilkadziesiąt milionów pasażerów. Po kolejnych drobiazgowych kontrolach meldujemy się w miejscu, z którego odlecimy do Singapuru. Ten odcinek podróży zajmie nam blisko 14 godzin i odbędziemy go na pokładzie Airbusa A380, największego pasażerskiego samolotu świata. W optymalnej konfiguracji maszyna ta może zabrać na pokład nawet ponad 800 pasażerów. Do Singapuru docieramy o godzinie 18 czasu miejscowego. Kolejny lot mamy nad ranem. W tej sytuacji postanawiamy wybrać się do centrum tej nowoczesnej metropolii. Z lotniska dojeżdżamy tam szybką koleją. Na poznanie wszystkich tutejszych atrakcji nie mamy czasu. Szybko robi się ciemno i wspaniale oświetlone miasto postanawiamy zobaczyć z wysokości 165 metrów. Umożliwia to Singapore Flyer, czyli gigantyczny diabelski młyn. Atrakcja ta nie jest tania, ale warta wydanych pieniędzy. Wsiadamy do szklanej kapsuły i ruszamy na trwające blisko 30 minut okrążenie.
Singapur Flyer został oddany do użytku w 2008 roku. Średnica koła wynosi 150 metrów, a każda z 28 klimatyzowanych kapsuł może zabrać 28 pasażerów. Początkowo koło obracało się w stronę zatoki, ale według zasad Feng Shui ruch ten miał powodować odpływ kapitału z Singapuru. Błąd ten naprawiono i obecnie koło wtacza bogactwo do miasta państwa. O wielkości pieniędzy inwestowanych w tym miejscu najlepiej świadczą widoki z diabelskiego koła. Z góry możemy zobaczyć takie perełki architektoniczne jak hotel Marina Bay Sands. Jest to obecnie najbardziej charakterystyczna budowa Singapuru. Trzy 50-piętrowe wieże przykryte są tarasem widokowym w kształcie łodzi. Znajdują się tam kawiarnie i restauracje oraz wielki basen. Innym charakterystycznym elementem krajobrazu jest Gardens by the Bay, park przyszłości, na który składają się charakterystyczne wieże i wiszące aleje spacerowe. Po przejażdżce na diabelskim kole jemy kolację i spacerujemy po centrum. Przed północą jesteśmy ponownie na lotnisku. Przed 5 rano wsiadamy do kolejnego samolotu i lecimy na indonezyjską wyspę Bali. Po 2 godzinach lotu jesteśmy na miejscu. Zostawiamy w hotelu bagaże i idziemy na plażę odpocząć po blisko dwudniowej podróży. Turystycznym sercem Bali jest Kuta i to właśnie tam zamierzamy spędzić 3 dni dzielące nas od kolejnego lotu.
Szczęście nam sprzyja. Odwiedzając tutejszy ośrodek zajmujący się ochroną żółwi morskich, dowiadujemy się, że tego dnia do morza zostanie wypuszczonych około setki żółwików. W przedsięwzięciu tym mogą wziąć udział wszyscy chętni. Jaja wypuszczanych zwierzątek zostały zebrane na plażach okalających Denpasar. Następnie umieszczono je w ogromnych piaskownicach, gdzie bezpiecznie spoczywały do czasu wylęgu. W naturze w celu złożenia jaj samice żółwi odbywają długie wędrówki do miejsca swego urodzenia, kierując się liniami sił pola magnetycznego Ziemi. Po wyjściu z wody poruszają się powolniej, niezdarnie. Gdy samica znajdzie już odpowiednie miejsce, zaczyna przy pomocy tylnych odnóży pływnych kopać dołek, do którego złoży jaja. Jedna samica zwykle składa jaja kilka razy w odstępach 2 do 3 tygodni. Do jednego dołka składa od 50 do 150 jaj, a następnie przykrywa je warstwą piasku. Cała operacja zajmuje jej około 8 godzin, po których wraca do morza. Małe żółwiki wylęgają się po około 2 miesiącach. Ciepło potrzebne do inkubacji jaj pochodzi ze słońca. Jeżeli temperatura jaj podniesie się powyżej 29,9 stopnia Celsjusza, embriony stają się żeńskie, a przy niższej temperaturze wylęgną się osobniki męskie. Filip i Felix w plastikowym pojemniku otrzymują po żółwiku i idziemy na plażę. Na dany znak zwierzątka zostają wypuszczone i ruszają w stronę morza. Niestety mało który z tych maluchów doczeka wieku dojrzałego. 3 dni mijają nam błyskawicznie i znów jesteśmy na lotnisku. Tym razem nasz lot do Labuanbajo na wyspie Flores będzie trwał około 1,5 godziny.
Gdy za oknem pojawiają się wyspy wchodzące w skład Parku Narodowego Komodo, wiemy, że jesteśmy już blisko celu. Wychodzimy z lotniska i spotykamy się z kierowcą wynajętego samochodu. Ruszamy w stronę Lekolembo. W ciągu ostatnich kilku lat na Flores zaszły ogromne zmiany. Do najważniejszych należy niewątpliwie remont drogi łączącej zachód wyspy ze wschodem. Dzięki nowej nawierzchni podróż jest przyjemniejsza i krótsza. W połowie drogi zatrzymujemy się na kolację w jednej z wielu jadłodajni. W Indonezji nazywane są one warungami i oferują gotowe dania. Podstawą jest ryż, do którego można zamówić różne dodatki. Po posiłku tankujemy samochód i ruszamy dalej. Do Lekolembo docieramy po godzinie 23.